Widzowie, ta gra, kiedy to nagrywam, powstała dosłownie trzysta trzy dni temu. I nie żartuję, trzysta trzy dni temu wyszło Brainrot Evolution. I właśnie, widzowie, wbiłem po raz pierwszy do tej giereczki i sprawdzimy sobie, jak szybko będę mógł sprogresować do wyższego poziomu. I oczywiście, widzowie, tak, czekałem aż tyle dni, żeby zagrać w Brainrot Evolution. Troszkę tak to wygląda, chociaż oczywiście, wiecie, no tak naprawdę po prostu nie grałem, ale w końcu pomyślałem, no coś musi być tutaj ciekawego, że tak dużo osób w to gra i faktycznie na update'y naprawdę mega dużo osób tutaj siedzi, nawet bez update'ów dużo siedzi i jesteśmy tutaj tralero tralala, także zostawcie, widzowie, łapeczkę w górę i ciśniemy. Oczywiście mamy golden jabłko, dawaj stary, i co, mamy tutaj level czy nie mamy levelka? Dobra, mamy level i zmieniliśmy się w Bombardiro Krokodilo. Dobra stary, nie, no, nie <laughs> wiem, co to za gierka dokładnie, ale tak, dajmy sobie autoatak i ciśnijmy tak, żeby, widzowie, troszkę przyspieszyć tą gierkę, żeby nie było tak, wiecie, mega nudno, to podejdźmy sobie do Christmas Gift, bo mamy gift every day. Dobra, czy coś dostaniemy? Dostaliśmy Chair Chachi Crate. Dobra stary, pierwszy crate w ogóle nasz, spoko. Tu mamy jeszcze takiego crate'ika brązowego, no i mamy jeszcze coś tutaj do kupienia, starter pack. Dobra, kupimy sobie starter pack po to, żeby jak najszybciej, widzowie, bez tutaj owijania, bez marudzenia i nudzenia, co nie? Po prostu weźmy sobie szybciej, zacznijmy w tą gierkę e, grać, bo czekałem aż trzysta trzy dni, żeby w ogóle w to zagrać, także wiecie, no wypadałoby troszkę szybciej to ogarnąć. I mamy inventory, dobra, i co ja kupiłem tak naprawdę? Kupiłem jakiegoś peta, prawda? E, tak, tego Trallero Tralala, jeden koła mi daje. Tu mamy jeszcze relikt Tralala Hat, okej, czyli czapeczkę Trallero Tralala, siedemdziesiąt pięć procent H P więcej, dziewięćdziesiąt pięć procent damage, expa i speeda. Dobra stary, ciśniemy, nie ma, nie ma co. Ciśniemy od razu Golden Apple, patrzcie, co robi w ogóle. Normalnie jabłuszko zjadł od razu, ej, chimpanzini, bananini, dobra, idzie nam całkiem szybko. I powiem wam tak, tu są światy, tu mamy też V I P a do kupienia, mamy Job Job Packa O P, Job Joba, no i oczywiście, widzowie, Job Sakurpeta, wiadomo, tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć, ej, to jest drogie, nie, to jest totalnie drogie. Mamy jakiegoś kurczaka, tu jakiegoś bula, siemano, Burbaloni, Luliloli. Ej, mi się wydaje, widzowie, że mega szybko przejdziemy tą grę, naprawdę, bry, bry, patapima od razu, co ja robię w ogóle? Że jestem totalnie O P, dobra, brr, brr, patapim, brr, patapim, siemano. Udin din dun, dobra, walimy go na łeb, stary, normalnie, walimy go na łeb. I co my tu mamy? Okej, tu mamy re-, rewardy, ale tego aktualnie nie robię. Claimujemy sobie jakieś nagrody, mamy jakiegoś O P chickena, widzowie, O P kurczaczek. Mamy jakieś sezony w tej grze, dobra, weźmiemy sobie potkę i uwaga, od razu, żeby, wiecie, polecieć mocno, no to oczywiście odpalamy wszystkie potki, czemu nie? X potka, win potka i luck potka, no i ciśniemy, czy mamy coś tutaj jeszcze? No nic takiego nie widzę dokładnie. No dobra, to ciśniemy po prostu dalej i musimy mieć ósmy level, żeby Patapim Park wyjść po prostu z niego. No dobra, zobaczymy, jak to, jak to wiecie, jak szybko będę w stanie to zrobić. Lirilla Rilla! Ej, ja mu skopa dałem na jednego shota, go pokonałem, co tu się odwala? Ej, czym ja jestem aktualnie? Czekajcie, co to jest? Wikipedia? E, dobra, więc mamy tak, Trallero, Bombardiro, dobra, co to jest? Co to jest ten ptak taki? Pipi, Popa, Pipo, Pepe. Nie, no widzowie, czemu ja czekałem trzysta dni, żeby w to zagrać? Ej, naprawdę, to jest całkiem fun. Powiem wam, że tak, no serio, totalnie, bez żartów. Mamy permanent boosta na, na obrażenia chyba, tak? Damage boosta. Dobra, czyli musimy zebrać jakieś diamenciki, okej? Nie do końca jeszcze ogarniam, wiecie, nowy jestem, no to średnio, żebym tak ogarniał od razu. I mamy tak, dwa pet sloty. Ej, może byśmy to wzięli, to pewnie nam się mega przyda. Wydaje mi się, że najlepsze, co możemy zrobić, to wziąć dwa pet sloty. Naprawdę, najlepsza rzecz.
Dobra, mamy to i teraz słuchajcie, w inwentory mamy peciszki założone, dobra, no ten jest aku- aktualnie taki średni, wiadomo, to nie jest nic specjalnego, ale okej, spokojnie, otworzymy sobie crate'a, uwaga, jeden krejcik, ej, tu normalnie się crate'y w tej grze otwiera i to wiecie, i to tak całkiem fajnie. Dobra, co dostaniemy? Jakąś rurkę, czyli chyba chodzi o to, że dostajemy jakby części tego brainrota, jak zbierzemy wszystkie części, to wtedy możemy złożyć tego brainrota. Szczerze, fajna sprawa, nie spodziewałem się, że to jest tak fajnie zrobione, ale naprawdę no spoko, moim zdaniem spoko. I teraz tak, szybciutko ciśniemy tutaj, tam mamy free gifta, co to jest w ogóle? Ej stary, dawaj, jak free gift to ja lecę normalnie. Tu mamy jakieś sezony, festive event, patrzcie to, w ogóle boss fighta, tu mamy pasa, ej, co tu się odwala, mamy darmową w ogóle potkę, dobra, no to jak najbardziej mi się to podoba. O P Ban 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 Sahur, Prestige Ban Ban Sahur, ej dobra, co to jest w ogóle, ja to potrzebuję. Czyli tak, potrzebujemy expa i robimy questy, czyli tak, po prostu otwieraj jajka i tak dalej, dobra, czaję. Ho, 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 co to jest? Mateo, ho, ho, patrzcie jaki Mateo w ogóle, co to jest, chłopie? Nie, no piękny Mateo, widzowie, totalnie mi się podoba. Dobra, free gift i czy, a, trzeba zalajkować grę, dołączyć do gry, dobra, to nie, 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 ja nie muszę tego robić, po prostu ciśniemy, widzowie, bijemy bossa, bo to chyba najszybsze, co możemy zrobić. Dobra, przejdźmy sobie do bossa, do tej Lirili, Lirili, Lirili Larila, dokładniej, i rozwalamy, widzowie, i ciśniemy dalej. Co my mamy tutaj? W ogóle Meowl Crate'a mamy, patrzcie, to możemy zebrać tutaj rzeczy, to są oczywiście te artefakty, albo dostać miaula, a nie, to się nie zbiera brainrota, dobra, to przepraszam, to mój błąd, widzowie, bo tak, generalnie mamy tutaj reliki, patrzcie, to mamy relika, to daje nam obrażenia i tutaj mamy Bronzecape'a, jeszcze daje też nam obrażenia, co prawda mało, ale coś tam nam daje. Także jak widzicie, to właśnie jest po to dokładnie. I czemu mnie wywala stamtąd? Chyba dlatego, że boss się zrespił czy coś takiego. Follow next, next update. Co to jest w ogóle? Patrzcie tu. Możemy dostać coś za followowanie, za darmo. Dobra, to tak, po powiedz mi i daj mi to. Po prostu ja muszę być jak najszybszy w tym odcinku i coś dostałem. Tylko stary, co dostałem, to, to naprawdę... A, crate'y, dobra. Czyli Los Alessio Crate. Dlaczego po jednym otwieram? Nie wiem, ale otwórzmy kolejnego. To będą dwa od razu naraz. Dobra. I jakiego relika dostaniemy? Buta, dobra. Mamy buta, a drugi, widzowie, czapa. Dobra, zobaczymy, czy czapa i but się opłaca jakkolwiek. I wbijmy sobie ósmy poziom. Dobra, mamy to. Bombombini Gusini. Widzowie, ciśniemy z kolejnym oczywiście tutaj światem. Tu musimy wrócić po tego boosta, ale na razie ciśniemy w nowy świat i mamy kolejny Brainrot City. Czyli jak widzicie, no po trzystu dniach i tak da się wbić do tej gry i naprawdę szybko wszystko wbijać. Totalnie, totalnie szybciutko się wbija. Jak widzicie, no dużo tak jakoś nie wydałem. Dobra, weźmy tego cape'a, wywalmy. Tu mamy sto dwadzieścia pięć, tutaj też to jest to samo. To jest totalnie to samo, ale możemy sobie premium relic slota dodać. Widzowie, wydaje mi się, że to będzie taki najważniejszy punkt tego programu. Nie wydamy dużo robuxów, wiadomo, też nie będę wariował, ale już troszkę wydaliśmy, nie? No bo, bo czemu nie? Dobra, i teraz tak, widzowie, free reward, tu mamy trash bagi, red panda, a od razu ballerina cappuccina. Dobra, trash baga walimy na łeb, czterysta ticketów dostałem, ej, to mega dużo chyba, Boneka Ambalabu. Dobra, i mega szybko to idzie, naprawdę. Co my tu mamy? Zasubować ziomeczka, dobra, to na razie tego nie robimy, ale oczywiście można to zrobić, mieć totalnie, widzowie, fajne rzeczy od tak. czterysta expa, czyli te czterysta ticketów To jest do tego trzy koła expa potrzebne na kolejne tutaj dni, okej. Dobra, to całkiem, wiecie, no całkiem, nie, myślałem, że prostsze, już jednak nie jest aż takie proste. Dobra, tu mamy oponę, walimy oponę, Rhino, nosorożec, pyk na głowę tutaj i słuchajcie, Cravelino, Kekicino, a tu mamy też generalnie rebirfy, o chłopie, dobra, to ja muszę jeszcze rebirfować. Dobra, widzowie, ja to zrobię sobie i polecimy jeszcze raz szybciutko. Cravelino, Kekicino, my oczywiście mamy Boneka Ambalabu, to sobie tutaj wbijmy i mamy większego strengtha, daily questy, Golden Star. Dobra, od razu robimy rebirfa, nie ma na co czekać, wiecie, nie ma co po prostu wbijać wyższego poziomu i kolejnych brainrotów, tylko zrobić pierwszego rebirfa w naszej grze po trzystu dniach, widzowie. Dobra, zobaczmy, jak to siedzi. Czy siedzi, czy nie siedzi, nie? To jest właśnie pytanie. No i mamy rebirfa i znowu jesteśmy Trallero. Dobra, mega lipa, ale oczywiście spokojnie, bo tym razem patrzcie, jak ten poziom wbijam. Normalnie, bez żadnego problemu. Claimujemy. Co tu się w ogóle dzieje? Nawet nic nie widzę, nie? Nie mogę sobie odebrać nawet gifta. Dobra, tysiąc pięćset pucharków, spoko. I kupmy sobie, jak już tutaj jesteśmy, jo, lirili larila, dobra, no i mamy to oczywiście. I teraz kupmy sobie permanentnego boosta na expo i walnijmy jej z klapka, pum, i poleciała. No i właśnie o to chodzi, widzowie. Dostaliśmy jakiegoś gifta jeszcze. E, tu ósmy poziom, no i dobra, już mamy, nie? Także te rebirfy się opłacają, bo tak naprawdę od razu i tak wracamy tam, gdzie byliśmy. To jest mega, mega O P. Dobra, widzowie, ja wbijam, ile się da i widzimy się na jakimś wyższym etapie, żeby po prostu było ciekawiej. Dobra, widzowie, mówiłem, że będzie intensywnie i już mamy drugiego rebirfa, Tata Sahur, Teleport, Strength dwa i Rubik Star, czyli więcej expa z pokonywanych przeciwników. Mega fajnie. Drugi rebirth jest nasz, widzowie, i ciśniemy oczywiście po raz kolejny od nowa, ale tym razem jeszcze szybciej. No i słuchajcie, mamy kolejny świat oczywiście i tym razem Trallero Ocean musimy tutaj zescape'ować. Musimy uciec z Trallero Ocean, bijemy się z Cappuccino Assassino i słuchajcie, Festive Event idzie mi naprawdę szybko. Tutaj zaraz będzie trzy koła expa i naprawdę spoko się w to gra, tylko oczywiście wiecie, questy nam się skończą, także będzie troszkę wolniej. Trinkety możemy sobie losować jakieś potężne, świąteczne. Tego kraftuje się tego pana Mateo świątecznego Santę. Ja, widzowie, naprawdę mam taką dopaminkę przy tej gierce. Powiem wam, że nie spodziewałem się, że jest tak wciągająca, naprawdę. Bijemy, klepiemy tutaj, patrzcie! Bobrito Bandito, to oczywiście nie jest jakiś O P, wiadomo, że są bardziej O P postacie w tej grze. Jestem mega taki, wiecie, początkujący, ale naprawdę... O, mamy akurat jeden, dobra, mamy jeden ticket. Zobaczmy, co nam da potężne koło Trallero Tralala. Czy ziomek ma jakieś dobre nagrody? No oczywiście, że kupa, ale w sumie gemy nam się przydadzą, mamy ich bardzo mało i widzowie, jeszcze jedno zrobimy, kupimy sobie V I P-ka, ponieważ widzowie, z V I P-em szybciej chodzimy, więcej bijemy i więcej po prostu wszystkiego dostajemy, także ja muszę go mieć, nie? To jest ostatnia rzecz, którą kupuję, widzowie, jako tutaj youtuber, Robuxy wydaję na ostatnią rzecz, obiecuję, naprawdę, nie, nie wydam już w ogóle, będziemy lecieli w tego Brainrot Evolution i robili tutaj potężne rzeczy, tu możemy upgrade'ować Trallero Blinket, dobra, czyli można sobie coś tam upgrade'ować, co tu się dzieje, ile tego jest totalnie. Mógłbym też wziąć tego Sushini Peta, sobie doładować, ale nie wiem, widzowie, nie, no nie będę aż tyle tego brał wszystkiego. Jesteśmy aktualnie w Trallero Ocean, później Mount Ambalabu, także tego jest naprawdę dużo, oni tego tak dużo tu dodali.
Ja nie wierzę, naprawdę, mega, mega dużo. Oczywiście gemów troszkę już mamy, to możemy coś tam sobie powbijać, ale tak, przejdźmy sobie dalej, no i zobaczymy, co jeszcze w tej gierce mamy, bo ja się na tym nie zatrzymam, nie? No trzeba o wiele dalej polecieć i faktycznie chodzimy teraz na V I P-ku o wiele szybciej. I widzowie, rozwalamy bossa i słuchajcie, jak na początek mojej gry, po tylu dniach dopiero w Brainrot Evolution, że wiecie, no mega długo nie grałem tak naprawdę, od premiery tej gierki, totalnie nigdy nie grałem, no to słuchajcie, nie jest źle, naprawdę spoko to wygląda i w tym momencie robimy ostatni festive event, w sensie mam ostatni taki quest, który polega na tym, żeby otworzyć jeszcze trzy jajka i ogólnie dostaniemy wtedy sto shardów i zrobimy sobie jakiegoś relika, także mam mega fajny pomysł, żeby sobie troszeczkę zboostować tą rozgrywkę, bo oczywiście teraz wow, jaki pingwin w ogóle, co ja się, czym ja się stałem? Salami, salami pingwinem, co tu się dzieje, nie no, teraz to jestem potężny, nie? Totalnie potężny, ale żeby być bardziej potężnym, no to powinienem sobie jeszcze odpalić, wiecie, potki dalej, X-potka, win potka, no i oczywiście luck potka, ponieważ będziemy otwierali sobie jajka, no i słuchajcie, ciśniemy, zrobimy ten festive event i zobaczymy, jak to bardzo oddaje. Oczywiście trzydziesty szósty poziom daje nam escape'a do Mount Ambalabu, oczywiście w sensie stąd uciekamy, wiecie, o co chodzi. No i dobra widzowie, żeby to ogarnąć, no to lećmy sobie, tu możemy kupować takie scrolle, które upgrade'ują reliki, to później, na spokojnie, jeszcze i tak nie ogarniam dokładnie. Patrzcie, mamy Ferrotów, mamy też tutaj jakiś Fire Prism, mamy tego Tralahata, w ogóle z początku jest mega O P, nadal najbardziej O P moja rzecz. No i słuchajcie, z pecików takie rzeczy, także troszkę powbijałem, udało się, jesteśmy Salamino Pinguino, stary, jak to wygląda w ogóle. Dobra, dziesięć T, kupmy jedno takie jajko, to takie najlepsze, dwuprocentówka poleciała, o gościu, co tu jest w ogóle? Ale to tylko czterysta siedemdziesiąt pięć, dalej Trallero Tralala jest najlepszy. Ja nie wierzę, że te jajka są mega, mega słabe. Ej, serio, nie opłaca się w ogóle tych jajek otwierać, jak tak patrzę, że to jest totalny jakiś żart, nie? W sensie, wiecie, no lepiej po prostu inaczej to ogarnąć, jak, jakkolwiek, bo to się po prostu no nie chce, nie? Nie opłaca się. Dobra, mamy wszystkie rzeczy, daily porobione, achievementy ogarniamy, festive event, patrzcie to, sto shardów i oczywiście widzą, jak zrobię tego Ban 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 Sakura, to będzie też odcineczek. I teraz tak, questy porobione, no to stary, pora na trinket. Robimy, robimy roll i co dostaniemy z trinketu? Może jakiś najlepszy trinket, dawaj, coś na początek, no najlepszy, widzę, że już chyba najgorszy. No ja autoroll dajemy, widzowie, no i ciśniemy, wyrolujmy sobie coś naprawdę takiego bardzo, ale to bardzo fajnego, albo jakkolwiek dobrego, cokolwiek proszę. Tak na koniec tutaj pięknie, tutaj na koniec tej mapy, no żeby coś wpadło takiego, wiecie, przepotężnego. Oczywiście idziemy pokonać samego siebie, czyli bossa Salamino Pinguino. Pyk, dajemy tej rybie na głowę, pum, albo na płetwę, nie wiem, cokolwiek. Dobra, cyk, lecimy i pyk, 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 a raczej naszemu pingwinowi dajemy na płetwę. No i wyleciało coś lepszego, uwaga. Okej, coś tam dostaliśmy, jakąś taką lepszą gwiazdunię, nie? Dobra, dajemy autorola, wyłączamy i mamy kolejny poziom, jesteśmy Jinjo, co? Gogoloni, Goboloni, jakieś, jakaś świnka, nie? Co tu się odwala, dobra. Więc mamy reliki, jak to działa dokładnie? Czekajcie, mamy itemki, pety i to wygląda tak, gdzie my to mamy? Czekajcie, Festive Event i dostaliśmy tutaj chyba tego? Chyba tego, Health, Damage, Expa.
Lord Trinket, no dobra, tu mamy jeszcze bossa, jeszcze bossa pokonamy, no pewnie, że tak, więc ogólnie tak to wygląda. I gdzie ja to mam dokładnie? Mam to jakoś założone, czy coś takiego? Tu potki mam założone, dobra, ale gdzie ja mam te reliki, o których właśnie tutaj ta gierka mówi? Nie wiem, widzowie, dokładnie nie ogarniam, gdzie to niby jest, w itemkach też tego nie ma, to po co ja to roluję tak naprawdę? W sensie, wiecie, ja tutaj roluję to i ten trinket gdzie mi wpada? Gdzie do ekwipunku mi wpada? Tego akurat nie ogarniam, nie? Tak, jestem nubkiem, jeżeli o to chodzi, to akurat jestem nubkiem. Naprawdę nie wiem, co tu się dzieje. Chicliteira Mania. Dobra, czyli nowa mapka, a my w tym czasie wbijamy na tego bossa. Co ten boss nam daje? Dobra, startujemy. Co to jest pięć koła? Super boss. A ja się go boję. Czy to będzie jakiś potężny boss? Nie, no tak go pokonałem go po prostu. Aha, bo to do momentu, aż go pokonamy, patrzcie. I zarabiamy z tego coiny. Czyli mamy sześć coinów teraz. Jak go pokonamy znowu, będzie siedem, ale to i tak mało, wiecie? Jestem totalnie słaby. Patrzcie, tą świnką to daleko nie zajdę tak naprawdę. Już tutaj dostanę super boss i on mnie totalnie dojedzie, nie? I trzeba trzysta takich coinów na crate'a od Miaula. Nie, no to ja muszę naprawdę podbić poziom i wtedy dopiero będziemy bardziej grali, nie tak bardziej na poważnie.